Siemano łowcy, w dzisiejszym filmie chciałbym zaprezentować nową łódkę, jaką zakupiłem na ten sezon. Mianowicie, jak wszyscy rozpoznajecie, jest to Hunter 650 od firmy prolam. Na bateriach litowo-jonowych z aparaturą FreeSky i6X. I cóż, no chciałbym, zaprezentuję Wam mniej więcej, jak to w środku wygląda, co posiada, jakie oświetlenie, klapy. Wszystko po kolei, także zapraszam i jedziemy z tematem. Na początek może zaczniemy od zasilania łódki. Tak jak wspomniałem, są to baterie litowo-jonowe 3S 11,1 V, czyli to są typowe dwunastki, 12,6 V. Duże baterie pojemne 25 amperowe, ponad 25 A, także w sumie mamy 50 A, to jest długo pływania. Do tego jest zasilanie jeszcze do sonaru 9 A. Myślę, że na cały sezon mi wystarczy ta jedna bateryjka, ładowanie i cały sezon oblatamy na tej jednej baterii.
Co jeszcze fajnego w łódeczce? Jeśli chodzi o zasilanie, mam w łódce zamontowane zasilanie i na baterie litowo-jonowe, i na baterie żelowe. Także jeśli kiedyś by mi się wymarnowały te litowo-jonowe, podłączam żelówki i pływamy dalej. 6-woltowe żelówki. Oczywiście tu jest podłączenie do sonaru, też pod bateryjkę. Tak to wygląda. O bateriach nie będę opowiadać, może w innym filmie. Komory, tak tu widzicie, może będzie coś widać. Zobaczcie, tak to wygląda. Wszystko porządek, poukładane. Silniczki. Z tej strony jest to tak. Za chwilę zamontuję baterię, aby pokazać Wam resztę funkcji, jakie łódka posiada. No i będziemy ją pierwszy raz wodować, także <laughs> zobaczymy, jak to pływa. Sam jestem ciekaw, bo jeszcze ta łódeczka nie pływała. Także montuję bateryjki i działamy dalej. Wspomnę jeszcze, że oczywiście łódka poza bateriami litowo-jonowymi posiada również echosondę Toslona 500, tak jak miałem w poprzednich łódkach, a nawet powiem, że to jest ta sama echosonda wyjęta z tamtej łódki, ze starej i przełożona po prostu do nowej budy, do Huntera. Reszta już jest wszystko nowe.
Cena łódki z tym wyposażeniem bez baterii, z zamontowaniem mojej echosondy wyszło mi 3700 zł. Do tego wiadomo 1800-1900 zł echosonda i baterie litowo-jonowe. Jeśli byście kupowali przez firmę prolam, to 1000 będzie mało. Na stronach internetowych, na Facebooku można fajne baterie wyhaczyć, które robią ludzie i w okolicach 600-700 zł można kupić taki pakiet 50-amperowy. Ja jeszcze miałem fajnie, dostałem gratis ten 9-amperowy pakiecik do sonaru, także za 6 stówek mam pełen pakiet litowo-jonowy i to naprawdę duży, także w Prolamie ponad 1000 zł, grubo ponad 1000 trzeba zapłacić za taki pakiet, więc lepiej sobie samemu kupić i to wychodzi dużo taniej. Na początek omówię najpierw pilot, jak go włączyć, jak połączyć łódkę z pilotem. Dla dużo osób będzie to oczywiste, dla niektórych będzie to nowość. Aby uruchomić pilot, wiadomo, power i pilot wydaje takie dźwięki. Wszystkie przełączniki muszą być skierowane do góry i gałka w dół. W tej chwili zaprogramowany jest pilot. Teraz idę uruchomić łódkę, aby zsynchronizować pilot z łódką. Tak jak widzicie, pilot jest już włączony. W tej chwili uruchamiamy łódkę. Pilot automatycznie wykrył łódkę. Wszystko odpalone. Zsynchronizowane, można pływać. Łódeczka posiada sygnalizację otwarcia klap. W tej chwili klapy są zamknięte. Jak tutaj widzicie, nie świecą się diody. Świecą się tylko po dwie czerwone. W przypadku otwarcia klap, czyli prawa, zapalą się diody pomarańczowe. I w tej chwili wiadomo, że są otwarte klapy. Oczywiście oświetlenie można regulować, jasność, przygasić. Chociaż otwarcie klap zawsze będzie się świeciło. Jeśli będą klapy otwarte, ono zawsze będzie się świeciło. Z przodu, jak widać, również oświetlenie jest włączone. Pierwsza i ostatnia dioda. Po przekręceniu pokrętła gasną, zapalają się. Dodatkowo uruchomienie halogenu plus włączenie dodatkowych środkowych świateł poprzez przełącznik. W tej chwili odpalił się halogen i dodatkowo dwa światła z przodu. Tak jak widzicie, łódka również posiada burtowe oświetlenie. Z jednej strony zielone, z drugiej strony niebieskie. Aby była widoczna w nocy, mniej więcej będzie widoczna, ale jak się odwróci w którąś stronę, będę wiedział, jak ją manewrować, aby dopłynąć do brzegu. Kolejny przełącznik, numer 2, jest odpowiedzialny za uruchomienie sonaru w łódce. Przy włączeniu sonaru, zauważcie, tu zapali się światełko kontrolujące, że sonar jest uruchomiony.
Kolejną fajną rzeczą, którą łódka posiada, jest tak zwany autobieg. Na czym to polega? Tak zwany, można powiedzieć, tempomat. Z tą łódką steruje się prawym przełącznikiem, tak? Chodzą silniki, ale również można włączyć autobieg drugą gałką do przodu i również silniczki pracują. Wolniej, szybciej. Czyli nie trzeba cały czas trzymać przełącznika, aby łódka płynęła, wystarczy podnieść do góry. Jeśli chcemy wyłączyć tą funkcję, przełączamy ten przełącznik i już nie działa. Tak jak wcześniej Wam mówiłem, tu regulujemy natężenie światła, świateł nawigacyjnych. Kolejnym regulujemy natężenie światła halogenu. Piąty przycisk, ten przełącznik jest pusty i szósty, ostatni przycisk jest do zmiany prędkości łódki. Łódka posiada dwa biegi, wolniejszy, szybszy oczywiście. A to zobaczycie już później, jak będzie łódka pływała w testach. Także przystępujemy do pierwszego wodowania, ale oczywiście, żeby to porządnie zwodować łódkę, co trzeba zrobić? Za chwilę zobaczycie. Jak wiadomo, przed pierwszym wodowaniem, co powinno się zrobić? Powinno się zrobić to. Otworzyć szampana, tak jak na prawdziwych statkach. Tu w tym przypadku nie będę rozbijał szampana, no nie, <laughs> niestety. Ale oficjalnie wodujemy pierwszy raz łódkę, bo jeszcze nie była wodowana przez firmę prolam. Ja pierwszy raz ją woduję. Także całej jej nie będę lał, ale i do wody. I silniki ogień.
No dobra, troszeczkę popływałem, teraz otworzę w środku klapy, sprawdzę, czy jest sucho, czy nic się wody nie dostało. Chociaż no nie powinno, ale dla pewności sprawdzić to należy. I później jeszcze popływamy z echosondą, sprawdzimy, jak echo działa. Bardzo sucho. <laughs> Nie ma takiej opcji, żeby coś się dostało. Prawa komora sucha, sprawdzimy jeszcze lewą. Oczywiście sprawdzanie było zbędne. Powiem Wam, że produkt wykonany pierwsza klasa. No, z poprzednimi łódkami miałem doświadczenie, przykre doświadczenie, nie miałem nic dobrego. Pierwszy model był jeszcze jako tako, drugi model był tragiczny, same problemy. Tutaj jak na razie no, wykonanie perfekt. I jak widzicie, wszystko super sprawdza się. Jeszcze nie pokazałem Wam wskaźników. Bateria w łódce, bateria w pilocie, napięcie w łódce 12,42, napięcie baterii w pilocie 4,99 i zasięg 10, czyli jakość sygnału jest na najwyższym teraz w tej chwili poziomie, na 10. Czym będę dalej odpływał, tym ten zasięg będzie opadał aż do zera. Przy 0 straci łódka zasięg. Także wodujemy teraz i sprawdzamy echosondę i pozostałe rzeczy. Oczywiście pilocikiem uruchamiam sobie sonar. Widzę, fioletowa lampka zapaliła się, czyli sonar chodzi. Odpalamy echo. 0,7. Jak widzicie, teraz pierwszy bieg, przełączam na drugi bieg. Pierwszy bieg.
Pierwszy bieg, drugi bieg. Także z łódki jestem bardzo zadowolony na chwilę obecną. Za tydzień pierwsze testy już na rybkach. Jeśli macie jakieś pytania pod filmem, postaram się na nie odpowiedzieć. A na razie dzięki i do usłyszenia nad wodą już z wędeczkami.